Iwona Krzyżak, powiało grozą, drodzy Państwo, a to za sprawą najnowszego dzieła dwóch panów, którzy dzisiaj są u nas w studio. Jarosław Klonowski, nie po raz pierwszy w LM, i Patryk Bogusz.
Ja po raz pierwszy. Dzień dobry.
Tym bardziej nam miło, a będziemy dzisiaj rozmawiać o waszej najnowszej książce, pierwszej wspólnej, Konary. No i wyjaśnimy Państwu od razu może na początku, dlaczego o tej książce w tym studio rozmawiamy. No jesteśmy portalem lokalnym, a książka jest osadzona, przynajmniej część akcji tej książki, w Grodźcu naszym. Cuda się tam dzieją. No nie będziemy spoilerować. Ja najpierw zapytam panów, dlaczego my tak bardzo lubimy się bać? Bo ja też lubię bardzo horrory, kryminały, filmy grozy.
Ktoś kiedyś powiedział, że to jest jakiś taki element odziedziczony genetycznie, że tak naprawdę strach pozwalał danej osobie zapoznawać się z niebezpieczeństwami świata. O tym mówi taka nauka jak antropologia na przykład. I to gdzieś chyba w nas zostało. My w tym momencie funkcjonujemy w zupełnie innym społeczeństwie i też czegoś zupełnie innego się boimy. I myślę, że to już nie jest tak mocno powiązane z instynktem samozachowawczym, ale de facto zostało w nas to, co dyktuje nam organizm po prostu. To jest kwestia taka, że lubimy, kiedy rośnie nam ciśnienie. I to w jakiś sposób działa na nas ożywczo. Dlatego tak lubimy kawę i dlatego tak lubimy kryminały. Zresztą te rzeczy idą często w parze ze sobą.
Patryk, coś dodasz?
Tak, ja bym dodał tylko od siebie tyle, że dlaczego lubimy się bać, bo poprzez strach na pewno raz, że dostarczamy sobie takiej prostej rozrywki, która przynosi nam później ukojenie. Dzięki temu strachowi pewnie wszystkie lęki dnia codziennego, które się w nas zbierają, wyrzucamy. I druga rzecz, czemu thriller i właśnie groza, bo uwielbiamy docierać tam, gdzie normalnie nie jesteśmy w stanie dotrzeć. I to tego jeszcze w pełnym bezpieczeństwie, czyli tutaj u siebie w pokoju, w salonie, przed telewizorem bądź przed dobrą książką.
A powiedzcie, bo z Jarkiem, tak jak już mówiliśmy, spotkaliśmy się, ile to lat temu było, przypomnij.
No było, oj, trudno mi sobie przypomnieć.
<laughs> No, w każdym razie bardzo dawno temu.
To już będzie dekada.
Tak jest. Ja tylko powiem, gwoli ścisłości, przedstawię Państwu Jarka, może trochę bardziej. Pisarz, radiowiec, protestuję, jak coś się nie będzie zgadzać. Historyk z wykształcenia, szef banku, tak. Coś byś dodał jeszcze?
Autor scenariuszy teatralnych, Grafoman <laughs> czasami.
Człowiek, człowiek orkiestra. Patryk, o tobie wiem niewiele, oddaję ci głos.
Mhm. No cóż, ja podobnie tutaj myślę, że to, co nas połączyło, czyli zamiłowanie do pisania. W związku z tym, że też jestem autorem kilku powieści, thrillerów, grozy. Do tego myślę, że również pewne zamiłowanie do różnych innych artystycznych przedsięwzięć. Między innymi też biorę aktywny udział, wspomagam Jarka w jego audycjach radiowych.
O tym będziemy jeszcze rozmawiać, bo to bardzo ciekawa sprawa.
No i tak,
No ale kim ty jesteś na co dzień?
kim jestem na co dzień?
Jak nie jesteś autorem książek grozy, thrillerów?
Mhm. No również tutaj podobnie, bo branża finansowa, dokładniej ubezpieczenia, tak?
Branża?
Także.
Czyli to może być taki wasz wentyl bezpieczeństwa, no bo ten świat finansów jest taki uporządkowany. No, nie powiem, że przewidywalny, bo dla mnie to jest czarna magia.
Na pewno nie dzisiaj.
Ale Excele, tabelki, tak? A tu proszę bardzo, wyobraźnia płynie.
O nie, ja staram się jak najmniej siedzieć w Excelach i tabelkach, jednak jako prowadzący też jakieś swoje zespoły sprzedażowe, to jednak staram się bardziej na kontaktach z ludźmi opierać tą współpracę i rozmowach, a nie tylko na samych tabelkach.
Jarek tutaj zażartował, że brakuje wam jeszcze przedsiębiorcy pogrzebowego w tym gronie, ale okazuje się, że jest.
Że jest taki pisarz i nawet też z nami współpracuje paradoksalnie.
Jest pisarz. <laughs> Tak jest.
Nie tak może ściśle, żeby pisać z nami książki, ale faktycznie mówię o Kazimierzu Kryczu juniorze, który gdzieś tam o ten fach się otarł. Ja jeszcze dodam od siebie, jakby w związku z tym, co Patryk powiedział, wentyl bezpieczeństwa. Może trochę tak, ale z drugiej strony ja sobie lubię mówić, że moja praca jako dyrektora banku polega na gadaniu. Dokładnie tak jak to, co robię w radio i dokładnie tak jak to gadanie, które przenoszę na papier. Więc tak naprawdę te rzeczy idą w parze i tabelki Excel owszem, czasami się przydają, natomiast nie ukrywam, że z matematyki zawsze byłem noga.
To mnie zaskoczyłeś w tym momencie. To już nie będziemy
To znaczy, ja rozumiałem matematykę, ona nie rozumiała mnie.
To tak, a ja nie rozumiałam matematyki i ona też mnie nie rozumiała i tutaj, ale to już nie o mnie, tylko gadamy o komarach, o konarach oczywiście.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Tak.
Powiedzcie, bo ty jak wcześniej z tobą rozmawiałam, przygotowując publikację na portal LM, powiedziałeś, że pomysł narodził się tak naprawdę na grillu, w Grodźcu.
Tak. Mhm. Tak.
Zostałeś zaproszony do Grodźca na grilla i jakbyś mógł to rozwinąć, kiełbaski, piwo i co?
Konkretnie zostałem zaproszony właśnie do Konar, które tak naprawdę, które to miejsce trudno nazwać wsią, to jest raczej skupisko kilku chat, które ktoś postanowił nazwać. Wokół znajdują się malownicze okolice leśne.
No i oczywiście wybraliśmy się na spacer. I w pewnym momencie nie tyle natknęliśmy, ile potknęliśmy się o cmentarz żydowski. Bo on był tak mocno zamaskowany, no naprawdę łatwo go przeoczyć, jeżeli już powiedzmy zmierzcha. To jest cmentarz tak naprawdę jeden z wielu, który znajduje się gdzieś w tej gęstwinie. No, ten pomysł, żeby to przenieść gdzieś na karty książki, narodził się mniej więcej wtedy, na dobrą sprawę.
Czyli już z tego grilla wyjechałeś.
Ja zawsze chciałem napisać o takiej małej miejscowości i to gdzieś tam miałem z tyłu głowy, tylko brakowało mi nazwy. Wszyscy mnie zawsze zachęcali, żeby napisać o Turku, ale mi ta nazwa nie leży jednak mimo wszystko.
Grodziec lepsza nazwa.
I Grodziec czy Konary, Grodziec ma bardzo bogatą historię, mimo że to jest mała miejscowość, tam był zbór ewangelicki, tam były pogromy żydowskie, tam się dużo działo tak naprawdę, zwłaszcza w międzywojniu.
Mhm.
Na kartach naszej książki dzieje się dużo też po wojnie, ale to już jest nasza literacka fikcja.
Obawiam się za dużo mówić na temat tej książki, żeby nie spoilerować, ale no coś musimy powiedzieć, tak?
A to nie, Jarek uwielbia spoilery, robi to od początku, odkąd książka się w zasadzie ukazała, także już wszystkim
To już wszystkim opowiedziałem, o czym jest.
Czyli
opowiedział, tak.
<laughs> To znaczy nie, zazwyczaj...
jedziemy. Egzorcyzmy, ZOMO, wywózki, tak?
Ograniczamy się na razie do prologu, bo tak naprawdę w prologu, prolog moim zdaniem jest mocno jakby takim elementem, który może zaprząc ludzi do roboty, żeby wzięli Konary i je przeczytali, bo jest to mocny jakby rozdział. On bazuje też na dziennikarskiej pracy, bo tak naprawdę jest zapisem rozmowy jakiegoś człowieka a la Ekspres Reporterów, który przyjeżdża do tej miejscowości, żeby odkryć prawdę. No i jest tam mieszkaniec Grodźca, który opowiada o tym, co się działo w latach 70. My na bazie tego też stworzyliśmy reportaż, taki paradokument, w zasadzie to jest prowokacja służąca jakby promocji książki Konary i uwaga,
Pokazaliśmy ten reportaż na portalu LM.pl.
tak, ludzie, którzy go...
Umiejętnie zrobiony, rzeczywiście można się nabrać.
No właśnie niektórzy się nabrali, ja musiałem sprostowywać niektóre, powiedzmy, jakieś notatki gdzieś tam na Facebooku i tak dalej, posty, bo ktoś pisał o tym, jakby to była rzeczywiście prawda, a jest to...
No ja na przykład zagrałem tam księdza, tak, ojca Adama Pełkia.
Dobrze ci to wyszło.
A dziękuję, to może, no i właśnie dostałem takie zapytania, czy odnalazłem jakieś powołanie i tak dalej, także spłynęły do mnie komentarze też i od osób pewnych. Także staram się na razie jak najmniej nie udostępniać już swojego wizerunku <laughs> jako ksiądz, przynajmniej na razie.
Sam chciałeś księdza, Patryk.
Nie, no bo świetna postać.
Uparłeś się na niego.
A powiedzcie, skąd się w tym wziął Patryk?
Jak to było, że trafiłeś, bo tak, no pomysł twój, tak, no gdzieś ci zaklikało na tym grillu w Konarach, historia do tego Grodźca, mała miejscowość i Patryk się pojawia.
To nie było lenistwo na pewno, to nie było tak, że stwierdziłem, że napiszę w ten sposób mniej stron. Natomiast tutaj musimy sięgnąć jakby do drugiej, można powiedzieć, generycznej sprawy, jeżeli chodzi o tą książkę. To jest taka polska odpowiedź na miasteczko Twin Peaks. A miasteczko Twin Peaks na dobrą sprawę miało dwóch autorów.
Odważny jesteś.
Czy odważny?
Kultowe Twin Peaks.
Jestem fanem przede wszystkim, ogromnym fanem.
No ja też.
I nie ukrywam, że dla mnie zawsze takim lekkim nieporozumieniem było to, że Twin Peaks częściej przypisywano Davidowi Lynchowi i pomijano Frosta. A Frost tak naprawdę był tam takim elementem, myślę, porządkującym, takim bardziej realnym, gdzie ta gwałtowna nadnaturalność Lyncha jednak była w jakimś sensie wyrównywana, prostowana. No i nie ukrywajmy, że Twin Peaks sprzedane zostało stacji chyba NBC, tak, dobrze pamiętam, jako sitcom. Więc na dobrą sprawę ja potrzebowałem takiego Frosta z uwagi na to, tak, bo no, wcześniej zrobiłem głęboki research jego napisanych powieści i bardzo podobało mi się, jak traktuje psychologię postaci, jak bardzo wnikliwie tutaj pewne rzeczy pokazuje.
Patryk.
I pomimo, że gdzieś tam tkwił wtedy w branży horroru, chociaż nie tylko, no to tak naprawdę widziałem duże wpływy znanych pisarzy, także ulubionych przeze mnie. No i nie było dla mnie niespodzianką, gdy okazało się, że Bukowski, Miller, Cioran na przykład. Dobrze go wymawiam? Bo to zawsze jest dla mnie problem.
Ale kto jest problemem?
Ty jesteś problemem, bo tak naprawdę
Powtórzmy nazwisko.
Czyli
Cioran.
Cioran.
Cioran. Dobrze, dzisiaj będziemy...
widzę, że między panami iskrzy.
Powiem w ten sposób. Tak naprawdę widać wpływy dobrej i dobrze przeczytanej literatury. Więc potrzebowałem kogoś takiego i na dobrą sprawę, jak się okazało, myślę, że ciężko by mi było znaleźć osobę, z którą lepiej to klika, pomimo że no muszę przyznać, że nasze style są zupełnie odmienne i każdy to mówi, że to są po prostu jak ogień i woda.
A mimo tej odrębności udało wam się stworzyć naprawdę interesującą, spójną całość. I mnie interesuje bardzo, jak wyglądała ta praca między wami, bo jesteście trochę jak ogień i woda, z tego co słyszę. Jednak się bardzo różnicie i charakterologicznie, i sposobem pisania. Jak to było?
To znaczy, no tak <laughs> jak to wyglądało.
Tylko nie mów, że zamknąłeś mnie w piwnicy, bo nikt tego nie kupi.
Jak to wyglądało? Ja po prostu pisałem po swojemu, tak? Wysyłałem to Jarkowi, czekałem na to, co mu się nie podoba w tym. On mi pisał długie takie wtedy wiadomości, co mu się nie podoba. Ja potem udawałem, że ja to zmieniam i odsyłałem mu z powrotem to samo.
A mi się już nie chciało tego czytać.
A ja mu się już nie chciałem <laughs> tego sprawdzać i w ten sposób powstała książka. A tak zupełnie poważnie, no to nie, no. Powieść też jest podzielona na rozdziały, są jak odcinkami, tak? Jest podzielona na odcinki. Każdy dostał swój odcinek, każdy dostał swoich bohaterów do zabawy. I w ten sposób po prostu to powstawało. Ja myślę, że ta książka to jest taki miszmasz gatunkowy. No ale właśnie to jedynie dzięki temu mogło powstać, że mamy tak odmienne spojrzenie po prostu na nawet tą samą treść i na tych samych bohaterów. Ale dzięki temu uważam, że ta powieść właśnie bardzo dużo zyskała. Nie jest nudna, nie jest sztampowa i myślę, że jeśli ktoś po nią sięgnie, to na pewno się przekona, że warto.
Zabawne były też momenty, kiedy na przykład jeden bohater, który jakby był pisany przez Patryka, wspominał o bohaterze moim i jakby z zupełnie innego jakby spojrzenia wynikało też, co o tej osobie sądzi i na ile ta osoba na przykład w swoim jakimś takim, nie wiem, może egocentryzmie czy też egotyzmie postrzega siebie zupełnie inaczej niż postrzega ją otoczenie. To jest też jakby pokłosie tego wyboru, no bo tak jak mówiłem, Patryk świetnie potrafi pokazać psychologię postaci i patrzeć na pewne warianty jakby z różnych stron, co zauważyłem w jego książkach wcześniej i zwróciło to moją uwagę, bo jest to we współczesnej literaturze rzadkość.
A powiedzcie, bo jak zaczęłam czytać tę książkę, to od razu mi taka ochota się pojawiła. Kurczę, takie akcje się tam działy w tych miejscowościach naszych, na naszym terenie. No przecież dlaczego my o tym do tej pory nie mówiliśmy, nie pisaliśmy? Słuchajcie, no nabraliście nas, no. Co jest tam prawdą, co jest fikcją i jak to wygląda? Cała ta historia została przez was wymyślona, te masowy egzorcyzm i to wszystko to...
W masowy egzorcyzm w No nie, no nikt nikogo nie woził.
A wywózki?
Jeśli chodzi o masowe egzorcyzmy, to wiem o przypadku z Pomorza, że coś takiego faktycznie miało miejsce. Natomiast pomysł na ten prolog, w zasadzie on się chyba pojawił już po napisaniu pozostałych rozdziałów i w zasadzie został doczepiony do tego, jak taki...
Tak, prolog dokładnie został doczepiony.
Tak, stwierdziłem, że trzeba zacząć jakimś takim, od takiego wielkiego W, więc tak na...
Że trzeba to jakoś wyjaśnić i spoić.
Tak, i przyszła mi do głowy taka rzecz w zupełnie innym kontekście, kiedy chciałem o tym napisać książkę. Podczas pandemii COVID-u w pierwszych miesiącach do kościoła się chodziło, ja też chodzę do kościoła i tam ludzie generalnie maczali palce w wodzie święconej i się żegnali. I tak sobie myślałem wtedy, że no tak wszyscy trąbią o tym covidzie, o tym, że są zagrożenie, a taki człowiek nie pomyśli, że w tym momencie przed nim to 50 osób robiło dokładnie to samo. Mało tego, on nigdy nie pomyśli, tam nawet w tekście to się pojawia, że panie, no jak po wodzie święconej mam myć ręce? Przecież to jest najświętsze ze świętości. I wtedy mi się urodził taki pomysł, że tak naprawdę jakby to było, gdyby taka woda była faktycznie zatruta. My w tym momencie mocno nie spoilerujemy, bo tak naprawdę jest to prolog do książki, który w zasadzie od głównego toku powieści jest oderwany. Natomiast było to ciekawe, jakby ciekawy pomysł gdzieś tam z tyłu głowy, jak wiele pomysłów, na które w różnych miejscach wpadam. Stwierdziłem, że do tej książki idealnie pasuje i nadbudowuję jakby ten element, bo tam jest jeszcze opcja taka, że jedna z tych postaci to matka głównej bohaterki. I ona mimo tych wszystkich wydarzeń, w których uczestniczyła jako dziecko, jako jedno z niewielu, niewielu tak naprawdę wyszła w ogóle z całej tej sytuacji, nadal zachowała w sobie wiarę i nadal szuka w Bogu gdzieś tam faktycznie wytłumaczenia pewnych fenomenów, które się dzieją w jej domu.
Czyli co tu jest, jasno mi powiedzcie, co tu jest prawdą, co fikcją, naprawdę, to uporządkujcie mi to.
Można się przejechać do Grodca i można przejechać się troszeczkę dalej i dojechać do Konar.
I dobra,
<laughs> Są cmentarze żydowskie i faktycznie były tam pogromy, które to elementy będą mocniej jakby przez nas punktowane w następnych tomach, bo chcemy to rozwinąć trochę bardziej historycznie.
czyli będzie ciąg dalszy.
Tak.
Tak, oczywiście.
I na dobrą sprawę chcemy w kolejnym tomie albo jeszcze następnym pokazać jakby genezę i wytłumaczyć, jak to się w ogóle zaczęło. Tylko jeszcze musimy troszeczkę to przemyśleć.
Ale powiedzcie, czy to będzie bardziej jeszcze osadzone w tej lokalności tutaj, czy raczej chcecie trochę...
Myślę, że częściowo tak, natomiast będzie na pewno więcej oddane głosu Patrykowi i jego elementom kryminalnym. Będzie trochę więcej klimatów w stylu Pitbulla, dajmy na to, no w stylu Bogusza, nie, przepraszam, że takie porównanie tutaj rzuciłem.
Ja patrzę cały czas na jego minę.
Nie, ja się przysłuchuję po prostu, bo ja się mnóstwo rzeczy dowiem też
Ja właśnie jej nie widzę.
O sobie.
słuchając. Tak, o sobie.
Nawet zgodziłem się mu oddać moją ulubioną postać. Teraz trochę tego żałuję.
A która to?
Ksiądz.
To już rozumiemy, skąd zamiłowanie Patryka do księdza. A porozmawiajmy chwilę, słuchajcie, o tym radiu, o tym też, o Studio Grozy. Co to w ogóle jest? Bo to brzmi jak jakieś tajne stowarzyszenie.
I tak trochę jest. Nie no, z tą tajnością to może bez przesady, bo <laughs> jednak, znaczy tak, no Jarek od kilku dobrych lat prowadzi taki projekt jak Studio Grozy, gdzie zajmował się też słuchowiskami właśnie radiowymi, ale też takimi słuchowiskami z obrazem, gdzie również recenzje różne sporządzał, tak.
Ogólnie było to takie stowarzyszenie zrzeszające ludzi, których w Polsce nie ma za dużo, <laughs> którzy żyją w jakimś tym światku, żyją tą grozą, tak? Są tym jakoś tam zafascynowani. No i Jarek stworzył taką przestrzeń dla nich. Również sztuki teatralne do tego. No i tak jakoś wyszło, że po prostu któregoś razu też mnie zaprosił do współpracy przy audycji radiowej. No i tak zastanawiałem się, co ja tam bym mógł od siebie wnieść do takiej audycji, czym się zająć. No i tak stwierdziłem, że w sumie nie ma tam jeszcze za bardzo nic o tej takich rozmów o, można powiedzieć, o kinie grozy, tak? No i zaproponowałem Jarkowi po prostu takie audycje, które trochę taki podtytuł dostały Zapiski grozy, gdzie skupiamy się na filmach, też filmach troszkę mniej znanych niż może mniej znanych. Może dla osób, które bardzo głęboko siedzą w tych thrillerach, horrorach, to pewnie nie, ale tak dla osób, które się tak średnio tym interesują, to na pewno takie kino troszkę mniej znane. W związku z tym my je przybliżamy, rozmawiamy, wymieniamy się też między sobą, dzięki temu tymi poglądami. Na antenie często dochodzi też do sprzeczek pewnie na temat, tak.
Coraz gorzej się z tobą, Patryk, rozmawia. Coraz gorzej, po prostu jesteś coraz bardziej knombrny, coraz lepiej się czujesz na antenie i sam nawet ostatnio mi to powiedziałeś po tym, jak nie zgodziłeś się z kolejną moją wypowiedzią.
A powiedzcie jeszcze, gdzie można te wasze produkcje znaleźć?
To znaczy my w tym momencie jesteśmy co wtorek w radiu internetowym Radio Islanders. To też jest ciekawa historia, jak to się zaczęło, zaraz ją opowiem.
Bo to radio dla Polonii.
Dla Polonii konkretnie wyspiarskiej, czyli Irlandia, Anglia, Szkocja. I na Spotify też mamy swój kanał, można nas znaleźć też na YouTubie, pojawiamy się również na mediach społecznościowych z różnymi małymi jakimiś projektami. No co ja mogę powiedzieć, to jest tak naprawdę kwestia taka, że ja zawsze uwielbiałem słuchowiska. To od tego się zaczęło.
Mhm.
I na dobrą sprawę był taki moment, kiedy współpracowałem ze Stowarzyszeniem Przystań. Napisałem dla nich kolejny spektakl teatralny i wtedy przyszedł COVID. I znowu tutaj generycznie działa COVID, no bo tak naprawdę my w tym momencie stwierdziliśmy, no co my zrobimy, my nie możemy nawet zorganizować próby, bo osób jest 8-10, a można się spotykać 5. Więc stwierdziliśmy, no to zróbmy słuchowiska. Ja w ogóle przyszedłem z tym do Przystani i 2 lata zajęło im, żeby tym projektem się faktycznie zainteresować. Zaczęliśmy robić słuchowiska. W międzyczasie powstało coś takiego jak antologia 24.02.2022. To była antologia, która była charytatywną antologią o Ukrainie dla Ukrainy. Mój pomysł, do którego zaprosiłem masę, masę autorów grozy, literatury, w zasadzie tak spontanicznie zupełnie. I między innymi w ramach tej antologii, o której swojego czasu było bardzo głośno, rozmawialiśmy też w Radio Islanders właśnie. Osoba z krakowskiego takiej grupy pisarzy jakby, Związku Literatów, oddział Kraków, poleciła mi właśnie Arka Tylzę, redaktora naczelnego w zasadzie Islanders. No i Arek od słowa do słowa, kiedyś tam sobie gadaliśmy. Ja w ogóle lubię słuchowiska, to może coś tam u nas będziecie robić.
Mhm.
No i tak się zaczęło i my w zasadzie niedawno mieliśmy 100. audycję. Co wtorek tam jesteśmy, także jest co posłuchać.
Czyli świętowaliście, rozumiem.
No, powiedzmy, nazwijmy to w ten sposób. Tam się bardzo dużo dzieje, zmieniają się różne osoby, tam są wywiady ze znanymi autorami polskimi. Był u nas Graham Masterton także, robimy przedstawienia teatralne, robimy słuchowiska z obrazem, taka nasza forma. Wychodzimy z lodówki czasami.
No to słuchajcie, musi się pojawić to pytanie, co dalej z Konarami, bo jest książka, jest parareportaż, właściwie nie mogę powiedzieć parareportaż, no bo znowu kogoś nabierzemy. No to jest po prostu filmowa prowokacja.
Filmowa prowokacja.
O, tak to nazwijmy, żeby nikt nie miał do nas pretensji.
Mhm.
No ale tu aż się prosi. Słuchowisko, no mówicie tak, odpowiedź na Twin Peaks, film.
Mhm. No, Patryk, co o tym sądzisz?
Co o tym sądzisz? Czy znajdziecie na to, a przede wszystkim, czy znajdziecie na to
Zagrałbyś?
Nie no, film właśnie, to miałem powiedzieć, że film to jest po prostu budżet, tak?
pieniądze? Bo przecież no, dyrektor banku,
I
Tak.
proszę bardzo.
No,
tu jest ten problem. Także jeszcze o tym nie myśleliśmy. Mamy za sobą jeden jeszcze wcześniej zrobiony film dokumentalny pod tytułem Bękart gatunku, który traktował właśnie o polskiej scenie grozy, też takiej grozy niszowej, splatterpunku, także trochę takich podgatunków horroru. No i też, no nie oszukujmy się, no film to jest po prostu ogrom pracy, ogrom pieniędzy, ogrom zaangażowania. Myślę, że może i przyjdzie na to kiedyś czas. Na razie
Ale rozumiem, że bylibyście gotowi scenariusz na podstawie swojej książki napisać.
myślę, że jak najbardziej.
ja myślę w ogóle, że ta powieść to jest gotowy scenariusz tak naprawdę, bo to jest nawet podzielone na odcinki, także <laughs> i chyba nie trzeba już głębszego siedzenia nad tym, tak żeby po prostu to przerobić na język filmowy.
Mhm. Dobrze, a gdzie panów wobec tego będzie można spotkać, bo trwa promocja, tak naprawdę, wasze tournée, można powiedzieć. No to gdzie można się z wami spotkać w najbliższym czasie?
Wspomniałem o Grodźcu, chociaż nie mamy jeszcze ustalonej daty i na pewno będziemy na ten temat pisali.
No tam to koniecznie.
Turek, Muzeum w Turku, być może Biblioteka w Turku. Grodzisk Mazowiecki, może Poznań, znaczy na pewno będziemy na targach książki w Poznaniu, będziemy promować naszą książkę. Na ten moment
No i chyba we Wrocławiu też będziesz teraz niedługo.
pewnie Kraków, tak.
Słyszałam o Radiu Poznań.
Tak, no generalnie rzecz biorąc nie śpieszymy się z tym, mamy swoją, mamy tabelkę w Excelu, rozmawialiśmy na ten temat, mamy specjalną tabelkę w Excelu z różnego rodzaju kontaktami.
Którą ja omijam właśnie, dlatego tak się w ostatniej chwili często dowiaduję.
No nie jest to dla ciebie najważniejsze, Patryk. <laughs> Ważne, żebyś się pojawił.
W każdym bądź razie jest tego trochę, natomiast chcemy to rozłożyć w czasie na pewno, no bo tak naprawdę książka się pojawiła dzisiaj w formie książkowej, jest dostępna też w Empiku, jak się okazało, na Darkbook, między innymi na Legimie już od dawna jest e-bookiem, dla wielbicieli e-booków faktycznie jak znalazł.
Mhm.
Szykuje się też słuchowisko, chociaż na ten moment też nic konkretnego nie powiemy, kto będzie czytał i kiedy wyjdzie. Chcemy jak najszybciej.
Ale jak wyjdzie, to na pewno na portalu lm.pl też to wasze słuchowisko zamieścimy. A teraz panowie, no to podpisujemy książkę, proszę bardzo. I chciałam, mówię wam szczerze, chciałam tę książkę sobie po prostu zostawić. No ale nie wypada. Dlatego ta książka powędruje do kogoś, kto jako pierwszy skomentuje naszą rozmowę. I tutaj nie mam absolutnie żadnych wymagań co do tego, co napiszę w komentarzu, także możecie też nas skrytykować. Proszę bardzo, wolny kraj. Nie żebym się dopominała.
No właśnie, jednak liczymy na coś mniejszego niż krytyka od razu w
<laughs> Chyba powiedziałam złą godzinę.
To zabrzmiało trochę na zasadzie przywalcie mi.
pierwszym komentarzu.
Chyba się zagalopowałam. W każdym razie ogromnie Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Patrzcie, to jest właśnie ta książka do zdobycia na portalu lm.pl. I panowie, do roboty, czekamy na ciąg dalszy.
Oczywiście.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.